Jak uda mi się dookoła świata, to wygramy baraże.
Manko z tej strony, Ruda Blachara.
Elo, Ruda Blachara z tej mańki. Gramy dzisiaj baraże o pierwszą ligę, no i co, no kurwa, walimy łośków na łeb i awansujemy, race czekają, kurwa.
Dokładnie.
Na boisku.
Michał Probierz za sterami w zielonej. Michał Probierz specjalnie przyjechał na meczycho dzisiaj.
No i my dzisiaj nie pękamy na robocie, dzisiaj wjazd, rozjazd.
Pep Guardiola.
Wjazd, rozjazd. I patrz, patrz. Guma nie pęka. No i co, oni z pierwszej ligi, to gramy z drużyną z pierwszej ligi, która jest do spadku. A my jesteśmy drużyną z drugiej ligi, która jest do awansu. No i kurwa, miejmy nadzieję, że tym miłym filmikiem zakończymy pierwszy sezon i drugi sezon rozpoczniemy na kanale w pierwszej lidze.
Otóż to, otóż to.
iPhone 16 jest kurwa na babkę, ty.
Daj się.
Tak. Tak! Tak!
Kurwa się zabawił. Ty, czemu nie ma? O chuj chodzi. 16 Pro i nie ma połówki?
Ja pierdolę, i się z mojego. Chłopaki połówkę mają, czy 0,7?
Masz połówkę? Dawaj, zaraz będzie.
Na mnie, na mnie! Ale kleją! Dawaj go, dawaj go, dawaj go! Jak w Ekstraklasie kadry tutaj będą. O kurwa, ale fajnie to wygląda.
Ale nikt nigdy nie traci formy.
Wytrzyj nogawkę. Dupa, Malic, dupa! Kasuj!
Albo w dupę. Albo w dupę. <laughs> Nie, ale to jest mega piękne. Patrzcie, meczyk o awans.
Walcz! Oskar, walcz!
Znani poeci, kurwa, z nami.
Czas, czas, piątuś.
Kreuj, kreuj, piątuś, kreuj!
Utkaj tą pizdę, kurwa.
Brawo. Zostań jeden.
Patrz, patrz.
Oskar, zostań.
Masuj! Przewrotka!
Przecież raz jebał, kurwa, z 30 metra.
Piątek jebać.
Uderz. Przewrotkę, kurwa.
Kurwa, no zaraz go rozkurwię, jak się jeszcze raz zakręci tak.
Ładunek, Malic, ładunek!
Słyszałem. Tak! Dobre, brawo! Czemu my nie chcemy piłki? Kurwa, no nie biegajcie tyłem.
Uważaj, piona!
O kurwa mać.
Fabiś nagrywa, więc nie może. Fabiś?
Tak?
Ty nie możesz walnąć wódki z nami, co? Fabiś!
Fabiś na kierownicy dzisiaj.
Ale spoko się liczy. Ej, no kurwa, stop kamera, stop kamera.
Trener, trener.
Gdzie prezesa nagrywa?
Panie trenerze!
Trener nie może.
Gramy, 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 gramy!
Panie trenerze!
Czekaj, bo to...
Panie trenerze!
Czekaj, bo ja mecz filmuję tutaj.
Weź Brzęczek, kurwa, musisz sobie tam.
Ja pierdolę.
Gdzie jest piłka?
Dobra, co?
Weź to kurwa, to nagraj. Bo ty mnie kurwa...
Ujebałem się sokiem.
Ty, a ty masz ksywę Wyguś?
No, dobra.
No wiesz.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze.
Wow, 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 wow.
O kurwa, ty, Ronaldinho.
Odejdź, odejdź od linii, odejdź.
O kurwa.
O jebane. Dobrze! Biała skarpeta, czarny but.
Nie, żeś się, kurwa,
Czarna skarpeta, biały but, a się spierdoliłeś do mnie, że nie robię nóg.
Ale akurat No wiem, bo to jest...
Wiesz, jaki ja mam filmik, kurwa?
Dobrze, Piątuś.
Podejdźcie trochę.
Kurwa, Gacio, weź, no co ty tu
O kurwa, jaki klej!
Nagrałeś to?
Nagrałem, nagrałem.
Jeb, jeb!
Panie trenerze, a ja?
Tak,
kiedy kolej na mnie? Kiedy kolej na świeżaczka?
No, ale tam jest lasek taki, chodź dogadamy. Tam jest, wiesz co, ja widzę te drzewa, marki, droga. Tam pójdziemy, dogadamy. Dobrze?
Tak zwane leśne ssaki.
Misiu, ja się mogę odpalić w ułamku sekundy.
Misiu kolorowy.
Ja tu mogę być
Ja jestem tu od...
O kurwa! Co się odjebało?
Była! Panie sędzio! Siatkę dotknęło!
Ja pierdolę.
Eryk Streja nagrywa, powtórkę można zobaczyć, nic nie było.
Ni chuja nie było, nie było, ni chuja.
Nie, bez szans. Przed się odbiła.
Ni chuja nie było, ni chuja nie było.
Nie, nie, nie. Bez szans, elo.
O kurwa, jeszcze tego brakowało.
Ale wpierdolił ty, ładnie kurwa, ja takie bramki jeszcze nie strzeliłem nigdy kurwa. Weź się nagrywaj, mordo, to nie można coś robić.
Dawaj, dawaj.
Ile?
Ach, kurwa.
Dupa, dupa.
Oj! Kurwa.
Ale co?
Kurwa.
Bali!
Dawaj, dawaj! Lewo, w lewo, w lewo. Dawajcie, on nie ma jak.
Wychodzi rzeczy.
Idź, idź Malcu tam. My wystawimy nogi, idź tam.
Dobrze. Nie, czekaj,
Niech trzyma! Ładuje!
Pierdolę no.
Tego ma nie wychodzi. Widać, że będzie strzelał, kurwa ma. Nie może cię zasłaniać, wypchaj go, Eryk, zasłania bramkarza.
No kurwa!
Ale niech jeden z zawodników.
Kurwa, dobre, brawo, brawo Sero!
Brawo Sergiu.
Sergiusz to jest jedyna osoba.
Nie nagrywaj tego! Nie nagrywaj tego! Patrz, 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 patrz.
Chodź fury.
Dograj mu, dograj mu!
No ściągaj ten kurwa kaftan.
Kurwa.
Czas! Kurwa Tak!
Kurwa, masz wyjść teraz do grania.
Nie no kurwa, no nie ma opcji, kurwa, po co tak gadacie?
Trzymaj!
Brawo Szmalcu, czas! Czas! Dobre, dobre.
Tomek Mali, chodźcie! Mali, chodź!
Ułomek. Nie rób mi!
No Eryk, przestań, przy linii zeszli, no kurwa mać, no. Co? 2 minuty nam dał za złą zmianę, ty. Kurwa konfidenci, no.
Kurwa.
Ty, herbatka, powiem ci, że zajebista zmiana.
No kurwa za zmianę, ty, bo się tam ci zjechali, kurwa mać. No że tam za daleko zeszli, kurwa, konfidentki, no. No tak, tak. Uważaj o płot. Tak, tak.
Nie, nie, nie!
Tak, jednego mniej zaczynamy.
Za lewo, lewo, w lewo!
Wróć, Malcu!
Plecy, plecy!
Za to, że zszedł, kurwa, tam.
Nie, no ale to ja nie wiem, czy ja dostałem.
No ty, no.
Nie, no patrz, piąta, piąta! Dlatego to muszę taką Wiktorski już na 100%, nie? Jaki wynik?
Jebaj, jebaj! Nie no, ale dobry.
Awans. Awans jest nasz, kurwy. Awans jest nasz, kurwa. To się dzieje, to jest możliwe.
Trzeci awans.
Pokaż.
Kasiorka.
Daj sztytę! 3 na 2!
Zapierągu.
O kurwa.
O! Wiemy.
Patryk, kup z bramką!
Ole! Jest to! La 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 la! La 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 la! La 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 la! Awans jest nasz! La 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 la! La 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 la!
I sędzia już spierdala, że w nie dostać.
Brawo, brawo. Brawo. A teraz pijemy!
Nie.
Ja pierdolę. Jakie odczucia?
Fajnie.
Fajnie?
Fajnie.
Dobra.
Kurewki, idziemy po was.
Pierwszy awans. Co?
Jakie odczucia, Malic?
Bardzo dobrze, kurwa. No. Formalności.
Dokładnie, dokładnie.
Formalności, kurwa.
Do zobaczenia! Halo Legionowo!
Tytuł filmu, formalności.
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 Formalności stało się zadość.
Ej, weź, czekaj, miniaturkę pierdolniemy. A czekaj, to weźcie taką jakąś.
Powiedz.
Co do góry? Prezes i trener, bierzcie ten i Mickiewicza.
Nie chcę tego robić, ale muszę!
Ty, wariatko, chodź podejdziesz? Chodź, chodź, chodź. Dawaj, dawaj. I tutaj nas nagrasz, dobra? To się wszystko, to się kręci.
Dobra.
Czekaj. O, tutaj tylko, no, o tak. Tylko podejdź bliżej, bliżej. O, no i dobra, dobra, dawajcie. Śpiewaj z nami! Sialalalalala! Awans jest nasz! Sialalalalala! Dziękuję.
Bójcie się chamy! Do pierwszej ligi wjeżdżamy! Bójcie się chamy! Do pierwszej ligi domu!
Do wszystkich naprawdę, naprawdę jesteśmy w pierwszej lidze szóstek. Widzimy się w nowym sezonie.
A jak?
Byczku, co zrobiliśmy?
Zrobiliśmy to, co nas należało. To Powinniśmy zrobić dużo wcześniej, ale no daliśmy się innym po prostu pocieszyć, tak?
Formalności.
A to nasza wina, że przedłużyli? No weź ich otwórz, no co mają ci drzwi?
No jak ja mam ich kurwa Sportowcy są nie skaczą.
No normalnie, otwórz. Dziewczyna ma skakać?
A to ja nie wiem, ja prosiłem światło wyłączyłem.
No to szli chyba, no co mają?
O której wyłączyłem światło?
Nie wiem.
10:10.
Dobrze, ale przedłużyli mecze, były opóźnienia, to jak mieli wyjść?
Ale co mnie opóźnienia obchodzą?
Ale awantura, kurwa.
Ja nie mam opóźnień, bo mi za to nikt nie płaci, panowie. Niech idą tu do tej furtki.
No przecież zamknięta jest.
Bo to ja i pójdę jeszcze otworzę.
Tomek, chodź z tej strony!
Tomek!
Ja pierdolę.
Dobrze, no ale szli, no 2 minuty byśmy chcieli, nic by się nie stało, no kurwa.
Jak 10 zgaszał światło, jest kurwa 19 i zamknięte kurwa wszystkie bramy są.
Psy.
Jeden, jeden, leci, leci. Szybko, bo kolejni jadą.
O, sorry. Psy szczekają, karawana jedzie dalej.